Tomasz Olejnik.
Tomasz Olejnik jeszcze singlowo w organizacji Fame nie wygrywał, natomiast ma apetyt na zwycięstwo. Poczuł ten smak tylko raz w karierze, a przecież będzie toczył swoją już dziesiątą walkę. Zobaczymy, jak to wszystko potoczy się jutro, w jakiej dyspozycji przystąpi do pojedynku ze zdecydowanie cięższym i bardziej doświadczonym rywalem Tomasz Olejnik. Dzisiaj króciutko, dzisiaj tylko próbka umiejętności, natomiast zmotywowany jest piekielnie, żeby w piątkowy wieczór sprawić ogromną sensację, ale czy tak będzie? Trzeba sprawdzić, w jakiej formie znajduje się jego przeciwnik.
Marcin Cesarz Najman.
Cesarz powraca do organizacji Fame. Ostatnia walka na Fame'ie, na gali z numerem ósmym, kiedy mierzył się z Kasjuszem. Ostatnio długo bez zwycięstwa. Pięć kolejnych pojedynków bez wygranej, natomiast zapewnia Marcin Najman, że jutro ta seria zostanie przerwana. Czy tak faktycznie będzie? Przypominamy, pojedynek zakontraktowany w formule K jeden w małych rękawicach, także będzie mógł skorzystać właśnie z tych piekielnie mocnych ciosów. Sporo tutaj akcentów także do tych wizualnych, dodanych dźwiękowych efektów. Zobaczymy, jak jutro z tych mocnych uderzeń będzie chciał skorzystać Marcin Najman i jak długo ten pojedynek potrwa. Niektórzy wróżą tutaj ekspresowe zakończenie na korzyść Marcina Najmana, że ten pierwszy mocny cios może zakończyć to starcie. Marcin Najman! Dziękujemy serdecznie za ten media.
Tomasz Olejnik.
Tomasz Olejnik po drugie zwycięstwo w swoim dziesiątym pojedynku singlowym w organizacji Fame Singlowo jeszcze nie wygrywał. Jak to będzie wyglądało jutro? Tutaj waga open, natomiast Tomek Olejnik zapewniał, że będzie wyglądał zupełnie inaczej. osiemdziesiąt i pół kilograma to jest oficjalna waga Olejnika, ale czy to wystarczy? Czy to wystarczy na piątkowy wieczór i starcie z prawdziwym cesarzem? Zapraszamy na scenę rywala.
Marcin Cesarz Najman.
Marcin Najman już melduje się po raz kolejny po tym powrocie na wadze organizacji Fame i wnosi sto dwanaście kilogramów trzysta gramów, a więc przewaga znaczna, ponad trzydzieści kilogramów na korzyść Marcina Najmana, bo o tyle jest cięższy od swojego przeciwnika.
Co Marcin, dostałeś wlotę do federacji dzięki mnie i dzięki mnie będziesz wyjebany z niej szybciej niż tutaj wbiłeś.
Słuchajcie, no nie ma, nie ma co ukrywać. Bardzo groźny smok, jeden z najgroźniejszych w federacji. Młodość, polot, fantazja, technika. No właściwie nie ma słabych punktów, także gość wie, co mówi.
Będziesz musiał zmienić federację szybciej niż tu wróciłeś.
Tak, pójdę do tej twojej.
O, jeszcze tutaj. Już, już, już Marcin, już Marcin podchodzi.
Tak, zmienię, pójdę do tej twojej Royal Division, kurwa, na dywanie, kurwa.
Myślisz, żeby cię tam chcieli? Niestety po tej walce będziesz musiał zmienić.
Przestań się, kurwa, jąkać, to jest po pierwsze. To jest po pierwsze. A po drugie,
Łoho, ho!
Jak na trzydzieści kilo przewagi, to kurwa nic nie poczułem. Niestety nie masz siły, żeby nawet mnie przepchnąć, kurwa, balonie jebany.
człowieku, ciebie jutro czeka bardzo ciężki dzień, jeden z najcięższych w życiu. Co by było, jak ja bym cię tu, kurwa, dzisiaj połamał? Nie byłoby walki, daj spokój, nie wygłupiaj się.
Ciesz się, że wróciłeś do tej federacji, ale jak powiedziałem, szybciej z niej wypierdolisz, więc do widzenia, Marcin Najman, jutro będzie twój koniec i będziesz musiał kurwa koszyki pchać w Carrefourze.
Bardzo się cieszę, że wróciłem do F M M A, nie do Royal Division na dywanie, tak jak powiedziałem. Jak coś, to szykuj miejsce. No pięknie, no kurwa, no jest elegancko.
Tutaj, tutaj mamy troszeczkę dywan, żeby zawodnikom było wygodniej na, na bossa, ale oczywiście dzisiaj jesteśmy w organizacji Fame. Jutro tych dywanów nie będzie. Jeszcze face to face. Tomasz Olejnik, Marcin Najman. Formuła K jeden, małe rękawice. Tomek, jeszcze słówko, jeszcze słówko, bo tutaj chcemy jeszcze dać ci szansę, abyś powiedział kilka słów do publiczności. Dlaczego mamy tobie uwierzyć? Do tej pory tylko jedno zwycięstwo, dziesiąty pojedynek singlowo w organizacji Fame nie wygrywałeś, rywal trzydzieści kilogramów cięższy, natomiast ty w to wierzysz. Dlaczego my mamy w to uwierzyć?
Wiesz dlaczego w to wierzę? Bo to ja w tej federacji wybieram przeciwników i jak miałem do wyboru niskorosłego, to wolałem wybrać Najmana, bo wiem, że będzie po prostu łatwiejszy niż niskorosły.
Ła, tutaj mocne uderzenie. Marcin, twoja odpowiedź na takie tezy ze strony twojego rywala.
No prawdziwy smok, no kurwa, Godzilla, no. Także to nie ma co, kurwa. No.
Godzilla kontra Cesarz już jutro podczas gali Fame The Freak. Na to czekamy.